Dawno temu w miasteczku Nazaret mieszkał mądry cieśla Józef. Józef i Maryja byli zaręczeni. Kiedy okazało się, że Maryja spodziewa się dziecka, Józef, choć bardzo ją kochał, martwił się o ich przyszłość. Zastanawiał się, co będzie najlepsze dla Maryi i dziecka. Tej nocy, gdy Józef zasnął, przyśnił mu się anioł, który powiedział: Józefie, nie bój się przyjąć Maryi jako żony. Urodzi ona dziecię, któremu dasz na imię Jezus, bo wybawi swój lud od zachowań, które oddzielają człowieka od Boga. Wypełni się wtedy przepowiednia o dziecku zwanym Emanuel, co znaczy Bóg z nami. Józef z Maryją, która jechała na osiołku, wyruszyli w drogę do Betlejem. Józef czule opiekował się Maryją przez całą podróż. Gdy dotarli do Betlejem, nie było dla nich nigdzie miejsca. W końcu znaleźli schronienie w prostej stajence wśród zwierząt. Bóg pokazał, że szczęście nie zależy od bogactwa i wygód. Józef klęknął przy Maryi, która trzymała nowonarodzonego Jezusa. Patrzyli sobie w oczy z miłością i zrozumieniem, tworząc prawdziwą rodzinę pełną wzajemnego wsparcia i uważności. To nie były zwykłe narodziny. Małego Jezusa leżącego na sianku otaczało niezwykłe światło. Prorocy przepowiedzieli jego przyjście, nazywając go Mesjaszem. Stał się latarnią nadziei i światła miłości dla ludzkości. Mędrcy przybyli ze wschodu do Jerozolimy, pytając o nowonarodzonego króla. Zobaczyli jego gwiazdę i przybyli, by oddać mu pokłon. Zaniepokojony król Herod, obawiając się o swoją koronę, podstępnie poprosił mędrców, by odnaleźli dziecko i powiedzieli mu, gdzie jest, rzekomo by i on mógł oddać mu cześć. Mędrcy wyruszyli w drogę. Gwiazda, którą zobaczyli na wschodzie, prowadziła ich, aż zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecko. Widok gwiazdy napełnił ich wielką radością. Gdy weszli do stajenki, zobaczyli dziecko z Maryją, jego matką. Upadli na kolana i złożyli mu pokłon. Po otwarciu swoich szkatuł złożyli mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. Potem, ostrzeżeni we śnie, by nie wracali do Heroda, inną drogą odeszli do swojego kraju. Po ich odejściu anioł Pana ukazał się we śnie Józefowi i powiedział: Wstań, weź dziecko i jego matkę i uciekaj do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem. Józef wziął dziecko i jego matkę i udał się do Egiptu. Gdy Herod zobaczył, że zawiedli go mędrcy, rozgniewał się i rozkazał przeprowadzić okrutną rzeź niewinnych dzieci. Gdy umarł Herod, Jezus wciąż przebywał w Egipcie. Już jako chłopiec Jezus wykazywał się niezwykłą mądrością. Jezus w Egipcie uczył się wielu mądrych rzeczy. Uczył się słuchać, co Bóg mówi w jego sercu. Uczył się, jak modlić się skutecznie, żeby jego prośby zostały wysłuchane. Zdobywał wiedzę, która później pozwoliła mu czynić cuda. Józefowi przyśnił się anioł i powiedział, że Herod już umarł i mogą bezpiecznie wracać do domu. Otrzymawszy pouczenie we śnie, Józef wyruszył do Galilei i zamieszkał w mieście zwanym Nazaret. Tak spełniło się słowo proroków. Nazarejczykiem zostanie nazwany. W Nazarecie Jezus dorastał w kochającej rodzinie. Józef i Maryja uczyli go bezwarunkowej miłości poprzez własny przykład.
Widział wzajemny szacunek i troskę. Józef zapewniał oparcie i bezpieczeństwo, a Maryja otaczała ich czułością. Dzięki temu Jezus od małego uczył się służby, pokory i miłości, które później stały się fundamentem jego życia.
Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Ta historia była o pokorze i miłości, która nie szuka swojej chwały. O Józefie, który nie pytał, co z tego będę miał, lecz służył Bogu odważnie i radośnie. O Maryi, która zaufała Bogu, choć nie rozumiała wszystkiego. I o tym, że nawet w najprostszej stajence może narodzić się największa światłość. Prawdziwa radość nie przychodzi, gdy szukamy jej na siłę, ale gdy dajemy siebie innym z miłością. Miłosierdzie to służba, to cicha pomoc, kiedy nikt nie patrzy. To prostota serca. Życzę wam, żebyście pamiętali, że najwięcej dobra pojawia się wtedy, gdy traktujemy innych tak, jak chcielibyśmy, żeby nas traktowano. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeśli podobał się wam ten odcinek, będziemy wdzięczni za subskrypcję, komentarze i udostępnienie filmu. A jeśli chcecie być na bieżąco, kliknijcie dzwoneczek. W opisie znajdziecie sposób, jak możecie nas wesprzeć, żebyśmy mogli tworzyć kolejne, coraz lepsze animacje i dzielić się w ten sposób mądrością Jezusa. Dziękujemy, że jesteście z nami.